Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Śladami Czterech Łap w kolejnym filmiku na naszym kanale. Ja będę oczywiście bardzo wdzięczna za łapki w górę, no i życzę Wam miłego oglądania. Kilka osób prosiło o aktualizację przysmaków, także postanowiłam Wam ją nagrać, bo troszeczkę się zmieniło. Ostatnia była coś pomiędzy 2 a 3 miesiące temu. Zazwyczaj robiłam regularnie co miesiąc, ale jakoś ostatnio Wam nie nagrałam, także już nadrabiamy i pokazujemy, co psiaki mają do jedzenia. Dolną półkę pokażę na szybko, są to mokre karmy. Tutaj w takich smakach pokazuję je Wam we wszystkich unboxingach. Tutaj mamy jeszcze taką Tubi Dog pastę, kiełbaskę z Real Nature, tutaj taki pudding z Animondy i dwa paszteciki z Rinti. Wybrałam sobie tutaj takie tło, żeby było troszkę ładniej przy pokazywaniu. No i na początku mam tutaj takie pudełko ze smaczkami takimi pakowanymi próżniowo. Na przykład tutaj jest kaczka i kurczak. I tutaj są również liofilizowane, tutaj takie kostki z wątróbki wołowej. Tutaj na przykład jeszcze filet z łososia. Dwa razy jeszcze, a nie, tutaj szyjka kacza i płuca jagnięce. Także taka resztka tutaj została. No i może coś z otwartych smaczków tutaj. Na przykład mamy takie urodzinowe z JK Animals. Są tutaj różne fileciki. No i my sobie to dzielimy na spacerki i zostało nam tutaj może z dwa kawałki różne.
Dalej mamy masę kabanosów z Roko, które też nam służą na spacerki. Sporo liofilizowanych smaczków. Tutaj na przykład takie kurczak, mała paczuszka. Dalej wołowina z kurczakiem z Purizona. I tutaj jeszcze Nature Variety. Jest indyk i kurczak. Co my tutaj mamy? Widzę paski kolagenowe z Flamingo. Mieliśmy 3 opakowania, ale jedno już psiaki zjadły i naprawdę im smakowało. Dalej mamy kurczaczka ze Snack Mio. Taka mniejsza paczka, bo 70 gramów. Tutaj również kurczak, tylko w takiej już ćwierć kilograma z Roko. Niejednokrotnie je mieliśmy i bardzo smakują. Dalej mamy z Dokas takie jabłuszko zawinięte w kurczaka. Już test to był chyba z 3 lata temu tych smaczków. No i do tej pory co jakiś czas się u nas pojawiają, bo są fajne. Tutaj mamy z Happy Snacki takie stripsy z kurczaka, takie drobniutkie, nadające się nawet dla kotów. To są takie delikatne, ale też będą pewnie fajne do podziału. Dalej mamy takie noki, takie a la kluski. Też jestem tego ciekawa. One akurat są o smaku również kurczaka, ale są też warzywa. Dalej mamy takie jakby parówki, salchicha, czyli takie no kiełbaski, nie wiem. Z tego Dr. Zoo, co mieliśmy ostatnio teścik czegoś tam grillowanego. Także jestem ciekawa, ale też wydają się takie dziwne tutaj jak dotykam. Dalej mamy jakieś takie wegańskie kabanosy dla psa, czego jestem ciekawa, bo w sumie moje psy kochają mięso. No Luna w sumie jeszcze tam zje czasem jabłko, banana, czy co ona tam sobie skubnie. No, marchewkę? Chyba nie, ale brokuła uwielbia, o. Ale tutaj jestem ciekawa, czy się skuszą, czy raczej nie będą chciały jeść, bo tutaj mamy ziemniak, marchew, groszek, batat, gliceryna, rozmaryn. Ciekawe one są, na pewno.
Dalej takie smaczki, o już nawet zapomniałam, że je kupiłam, z DM-u. Takie zimowa wersja w sumie. Ja w ogóle kiedyś miałam, nie wiem w którym roku, ale chyba 3 lata temu na Vlogmasach kalendarz adwentowy właśnie stąd i tam były takie smaczki. To był mój taki wymarzony kalendarz i go miałam, także może niektórzy pamiętają, jeśli mnie dłużej oglądają. Nawet taka tubka tam była, coś w podobie do tego Tubi Dog. Bardzo się cieszyłam na ten <laughs> kalendarz wtedy. Dalej z Dokas są takie minis, kawałki kaczki. No też już je mamy dość długo, ale nie otworzyłam ich, chociaż one są takie fajne, żeby sobie wziąć może na jakiś wyjazd. No nie wiem. Dalej z Dokas takie poduszeczki o smaku wołowiny i kurczaka. Mieliśmy już je i bardzo smakowały. Dalej tutaj z Samis takie proteinowe batoniki, jak teraz są takie w sklepach normalnie dla, no jak ktoś tam podbija białko, co zawierają większą tam ilość, no to zrobili nawet takie dla psiaków, tutaj chyba z małżą i olejem z łososia, ale już mieliśmy i też bardzo, bardzo smakowały. Batoniki z Bult też mieliśmy i bardzo smakowały. I kości tutaj z Braintos dla Lady. One się nam super sprawdzają i polecamy je. Także tak się prezentują tutaj te wszystkie smaczki. Możecie pisać w komentarzu, jeśli chcecie test jakiś konkretnych z tych, to z chęcią Wam nagramy. Zebrało nam się kilka opakowań na denko, także sobie szybko nagramy. Mamy tutaj taki słoiczek, pudełeczko Wolf of Wilderness. Była tutaj wątróbka wołowa, liofilizowana. No i się skończyła już dość dawno, ale jakoś tak stał ten słoiczek i w sumie go Wam nie pokazałam na denku. Dalej mamy właśnie taki kolagenowe smaczki. One są bardzo fajne. Nastawy też dla piesków i ogólnie jako przysmak. Tutaj takie hiszpańskie grillowane, niby takie stripsy ze steka. No, smakowały psiakom, ale szału nie robią, szczerze mówiąc. Tutaj takie pałeczki z macet, no zawsze chętnie zjadane przez psiaki. Już to jest zmienione opakowanie, ale ja właśnie kupowałam już je jakieś 5 lat temu, nawet więcej jeszcze, jak Luna była szczeniaczkiem, to psiaki też je jadły, tylko właśnie było takie troszkę inne opakowanie. Dalej również liofilizowany, tylko tutaj z Purizona i była tutaj kaczka i ryba. Też psiaki uwielbiają. Tutaj były takie sushi albo No, sushi mix pisze, także to akurat też smakowało psiakom, bo one lubią tego typu. Kabanoski z Rocco, zazwyczaj wyrzucam to opakowankę, ale tutaj akurat jedno zostawiłam. Psie żelki tuf tuf, dość dziwne, <laughs> myślałam, że będą trochę inaczej się prezentowały, ale psiaki nie narzekały, jakoś im smakowało. Tutaj takie jakby kotlety dla psa, meatballs z Vitakraft. Psiakom bardzo smakowały i miały taki aromatyczny zapach. No i tutaj jeszcze takie twisterki, ale takie sandwicze właśnie z rybką też i kaczką. No i jak zawsze tego typu smaczki jak najbardziej psiaki zjadły ze smakiem. Ja już się będę z Wami żegnała. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. No i oczywiście zachęcam Was do śledzenia naszego kanału, aby być ze wszystkimi odcinkami na bieżąco. No a tymczasem do zobaczenia.